Po co żeście kawalerzy przyszli? Po co żeście kawalerzy przyszli?
Anna Chuda i Marika Maciej. Anna Chuda to znana i ceniona śpiewaczka biskupiańska, gawędziarka, tancerka i kierownik artystyczny biskupiańskiego zespołu folklorystycznego z Domachowa i okolic, z którym związana jest od blisko 40 lat. Śpiewa od dziecka, a umiejętności wyniosła głównie z domu. Ojciec Antoni grał na harmonii, a jego brat na dudach. W swoim repertuarze pani Anna ma około 600 pieśni weselnych, dożynkowych, obyczajowych i przyśpiewek o przeróżnej tematyce. Podczas swojego debiutu na Festiwalu Kapel i Śpiewaków Ludowych w Kazimierzu Dolnym w 1985 roku wraz z córką zdobyła pierwszą nagrodę w konkursie Duży Mały. Posiada szeroką wiedzę nie tylko o tradycyjnym śpiewie, ale też o biskupiańskim stroju i wielkopolskich tańcach ludowych. Z zaangażowaniem dzieli się nią w różnorodnych projektach edukacyjnych, prowadząc warsztaty dla dzieci i młodzieży. Jako solistka była uczestniczką i laureatką wielu koncertów i festiwali. Razem z zespołem koncertowała na terenie całego kraju, a także za granicą, w Niemczech, na Węgrzech czy na Litwie. Za swoją niestrudzoną pracę na rzecz podtrzymania i promocji biskupiańskiego dziedzictwa w 2011 roku została uhonorowana tytułem Zasłużony dla gminy Krobia. Pani Anna jest również laureatką pierwszego miejsca w konkursie muzyki ludowej w Kopanicy, a w 2020 roku nagrody Radiowego Centrum Kultury Ludowej Muzyka Źródeł.
Lelia, lelia, wysokiego ziela, nie będziesz widziała mojego wesela, bo moje wesele za Krakowem będzie, na moim weselu siedmiu królów siędzie, bo moje wesele za Krakowem będzie, na moim weselu siedmiu królów siędzie.
W ramach programu stypendialnego Mistrz-Uczeń Narodowego Instytutu Kultury i Dziedzictwa Wsi śpiewu tradycyjnego mistrzyni uczyła Marikę Maciej. Uczennica pochodzi z regionu szamotulskiego w centralnej Wielkopolsce. Regularnie uczestniczy w warsztatach z dziedziny śpiewu tradycyjnego, w tym białym głosem, m.in. we Wronowie, Sierakowie, Szamotułach czy w Poznaniu.
Moja izba z dębowego drzewa, moja izba z dębowego drzewa, nie takich tu kawalerów trzeba, nie takich tu kawalerów trzeba.
W ramach programu pani Marika poznawała tradycyjne pieśni z regionu szamotulskiego, Biskupizny i innych części Wielkopolski. Nabyte umiejętności chciałaby przełożyć na śpiew w kapeli dudziarskiej prowadzonej przez mistrza Romualda Jędraszaka, w której obecnie gra na skrzypcach przewiązanych, tradycyjnym instrumencie wielkopolskim.
Jeno takich, co pieniążki mają, jeno takich, co pieniążki mają i dziewczątkom na trzewiczki dają, i dziewczątkom na trzewiczki dają.
Poza śpiewem i grą na instrumencie pani Marika uczy się też haftu w ramach koła hafciarskiego w Szamotułach.